Wiem, że nie chcecie rozmawiać, ale bez względu na to, czy Rich zostanie skazany, musimy wydać oświadczenie dla mediów. Twój brat nie jest zabójcą. Na razie Christine przegrywa. Rick wciąż sobie nie przypomina, co zrobił. Chcę sobie przypomnieć. Udowadnia, że się mylimy. Jeśli nic nie pamięta, nasze naciski niczego nie zmienią. Proszę zająć miejsca. Woźny, proszę wpuścić publiczność i zacznijmy wybierać sędziów przysięgłych. Wysoki Sądzie, to pomyłka. Tata nie Rhyme. chciał zabić Richarda. Jak długo, zabić. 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 Jak długo będziemy to znosić? Zabić. Chodzi wam zabić. o jego poprzedni proces. Zabić. Był niewinny. Zabić. Ma rację. Richard został niesłusznie skazany. Kim pan jest? Rick Forrester. Nie wiem, kto zabił McGratha, ale wiem, kto strzelił do Chambersa. Nie zrobił tego Rich, tylko ja.